Stegna doczekała się wreszcie boiska. Z końcem czerwca zakończono planowane prace przy jego budowie. Radość byłaby większa, gdyby nie zapomniano o uwzględnieniu nawodnienia na etapie tworzenia projektu. Pozostaje też kwestia stworzenia pomieszczeń socjalnych. Cała nadzieja teraz w radnych gminy Stegna, którzy pochylą się nad tematem przy planowaniu budżetu.
Krzysztof Juśko, jestem prezesem i trenerem Uczniowskiego Klubu Sportowego Morze Stegna. Jesteśmy na stadionie w Stegnie, który przeszedł modernizację, de facto remont generalny. Wymieniona została cała nawierzchnia wraz z siatką na krety i zasianiem nowej trawy. Zrobione zostało boisko treningowe w, na górce, boksy dla zawodników rezerwowych, mała trybuna, w zupełności wystarczająca na nasze warunki, ogrodzenie z, przed, z przodu od przedniej części boiska i remont tylniego ogrodzenia, co jest gdzieś tam też takim dziwnym znakiem zapytania, dlaczego tylko remont, a dlaczego nie zostało to wymienione docelowo już. No i oczywiście piłkochwyty, jakieś takie podstawowe elementy, bramki, chorągiewki. Samo boisko jako, jako boisko, płyta, no na pewno będzie dobrym magnesem do, do tego, żeby więcej dzieci czy, czy nawet dorosłych uprawiało tą piłkę nożną u nas. Już, już do nas jakieś tam, powiedzmy, nazwijmy to, wzmocnienia potencjalne zainteresowani są różni zawodnicy, żeby, żeby z nami grać, u nas grać, co jest bardzo fajne, bo to na pewno i zwiększa rywalizację, i zwiększa możliwość e, większej ilości nawet dzieciaków. I mamy nadzieję, że głównie te dzieciaki się bardziej będą garnęły do tego sportu, bo my działamy od dwa tysiące szóstego roku i gdzieś powiedzmy dziesięciolecie w przyszłym roku nasze będzie i dopiero te dzieci gdzieś tam widać, że jest, zaczyna się robić taki ruch, że ich jest coraz więcej. Do tej pory no to jednak trzeba było te dzieci wyciągać z tych szkół, z tych klas, żeby oni tą piłkę grali.
Budowie, remontowi tego boiska towarzyszyły różne komplikacje, różne problemy, z którymi musieliście się Państwo uporać, no i tutaj obecne władze.
Najwięcej może powiedzieć na pewno obecna władza, czyli obecna pani wójt i pan wicewójt. Ja od siebie dodam to, że najgorszym błędem tutaj, który, który pozostał poczyniony, to jest brak stałego podlewania, czyli brak rozprowadzenia automatycznego nawodnienia płyty. W tej, w tej chwili będzie się to wiązało z tym, że będziemy musieli rozciągać setki metrów węży codziennie, rozstawiać natryski i przestawiać je powiedzmy co trzy godziny w celu prawidłowego nawodnienia. Zamiast tego można było spokojnie umieścić pod murawą rury P E, nawet jeśli nie było stać w projekcie na to, bo, bo projekt był ze mną konsultowany przez poprzednią władzę. Ja Bardzo dwa ważne punkty poruszyłem, siatka na krety i nawodnienie, bo to dla mnie to była podstawa. Siatka na krety została uwzględniona, nawodnienie nie, nie wiadomo dlaczego. W tej chwili rozstawianie tego i przestawianie to jest pół dnia roboty, sześć siedem godzin trzeba sobie przychodzić, co dwie godziny przestawiać, z dwa trzy razy, żeby to całe boisko było prawidłowo nawodnione, a, a rozłożenie rur P E nawet w pierwszym etapie, położenie samej rury w momencie tworzenia boiska, to, to ja nie wierzę, że to nie byłby większy koszt niż dwa tysiące złotych. To jest koszt rury, która nie jest wcale taka droga.
Czy to w tej chwili niesie ze sobą dużo większe koszty?
No nie wyobrażam sobie w tej chwili, że tak to nazwę, rycia pięknej murawy, która będzie, czy bądź de facto już jest, żeby położyć kilka rurek w środek. Jedynym rozwiązaniem teraz będzie położenie tych rur na zewnątrz. No i na pewno się to będzie wiązało z jakimiś większymi kosztami, bo te, te wychodzące oprys-, natryskiwacze muszą być też mocniejsze, żeby to boisko całe mogły objąć. Tak? Bo jeśli byłyby w środku, no to byłyby e, całą średnicą e, byłyby zlewane, a w tym momencie będą tak jakby no, w sumie promieniem i to połową okręgu.
Mhm. A, a kiedy na rozwiązanie tej sytuacji?
Może trzy czwarte.
Kiedy będzie coś wiadomo?
To już będzie zależało tylko i wyłącznie od obecnej władzy. Pan Tomek jest cały czas, wie o tym, jest świadom tego, że trzeba nad tym myśleć, trzeba będzie coś z tym robić. Na razie niestety do końca roku trzeba walczyć z wężami i wiem, że takie zapytania ofertowe już ruszyły w Urzędzie Gminy o to, kto będzie dbał o to boisko, żeby, żeby przynajmniej ta gwarancja nie uciekła nam, żeby to gdzieś tam, no, żeby za rok przy oddawaniu nie, nie było gorszej murawy niż jest teraz. Moim pomysłem było zrobienie tego boiska treningowego za bramką, bo w pierwszej koncepcji nie było to uwzględnione, coś takiego. Bardziej, bardziej była myśl ku temu, żeby zrobić siatkówkę, boisko do siatkówki. Ja uważałem, że jeśli będzie jedna, jedyna płyta, która ma być eksploatowana w dużej ilości, no to może się to przyczynić do tego, że, że ona nie wytrzyma i lobbowałem ku temu, żeby było to treningowe. Aczkolwiek ja w swoich, po swoich konsultacjach poprzedniej władzy prosiłem o czterdzieści na dwadzieścia przynajmniej, to jest tylko wymiar hali. Ja wiem, że tam jest dość ciasno i ciężko, żeby się to zmieściło, ale z moich wyliczeń wynikało, że czterdzieści bez problemu. Niestety zrobiono trzydzieści na dwadzieścia. Nie wiem do czego i co, co będziemy tam robić. No dzieci, przedszkolaki sobie poradzą, ale dwunastolatkowie na trzydziestu metrach to nawet nie jest wymiar hali. Tylko my mieliśmy pewien problem z, w ogóle z, z zarejestrowaniem, czyli otrzymaniem, lic-, otrzymaniem licencji na udział drużyn w, w pomorskich rozgrywkach P Z P N. Mieliśmy jeden kontener, który był jeszcze za wójta Wyrzykowskiego postawiony i mieliśmy gwarancję, że będziemy mieli dostawiane sukcesywnie całą resztę. No wiadomo, trzeba to robić etapami i to było naturalne. W związku z tym, że zmieniła się, zmienił się wójt, no próbowaliśmy Rozmawiać wtedy na radzie i prezentować się, dyskutować. Chodziło nam o zakup kampingu za tysiąc złotych, żeby sędzia mógł się przebrać. No niestety odrzucano nam w każdą stronę, większość rady była przeciw temu, żeby nam ten kamping te tysiąc złotych przeznaczyć. W międzyczasie dając innemu stowarzyszeniu cztery tysiące, to już nie o to chodzi i fajnie, że im też dano, ale ten tysiąc można było znaleźć, żeby nam no, to, ten śmieszny kemping zabezpieczyć. Co, co skończyło się na tym, że od prywatnych sponsorów dostaliśmy te pieniądze, sami kupiliśmy. Następnie kupiliśmy sami zielony kontener, który jest za nami, żeby go przystosować pod kolejne szatnie. Próbowaliśmy prosić o jakiekolwiek zabezpieczenie sanitarne, niestety nie było nawet rozmów. Każda nasza rozmowa z panią wójt kończyła się na tym, że nie ma pieniędzy, nie będzie, nie da rady, nie da się zrobić. No, ostatecznie na rok przed wyborami nagle stawiają nam sanitariat. Teraz trzeba go podłączyć, trzeba zrobić jakieś...
A czym nie jest podłączony jeszcze nawet.
Tak, no, no na razie, no, ja to rozumiem, no to był wydatek dwudziestu pięciu tysięcy, więc ja rozumiem, że okej, musi powstać najpierw, potem drugi etap, możemy poczekać, przynajmniej jest jakiś krok. Nikt tutaj nigdy nie chciał i nie oczekiwał od, od, od żadnego z wójtów, żeby tu nagle nam zrobiono nie wiadomo co. Tu chodziło o to tylko, żeby był dialog, którego no niestety nie było, a jest, jest jakiś teraz. W obecnej chwili trzeba go podłączyć do wody, do kanalizy, czyli jakieś przydomową oczyszczalnię, bo tutaj nie ma kanalizacji. Ale być może szybciej nastąpi jakiś remont obecnego budynku. Ale to już mówię, to, to muszą się wypowiedzieć obecne władze. Mam nadzieję, że to ładne boisko, które przetrwa ten etap, powiedzmy, gwarancji i za, za rok na odbiorze będzie wyglądało przynajmniej tak jak teraz, oczywiście z dużo bujniejszą trawą, będzie na pewno większą zachętą do tego, żeby więcej dzieci uprawiało. My zapraszamy na treningi. No niestety przez pierwszy rok będziemy troszeczkę na wyjazdach musieli trenować, no ale jest to też związane z tym, że, że chcieliśmy to boisko wszyscy i jesteśmy w stanie przecierpieć i gdzieś tam trenować, gdzie to jest możliwe. Także zapraszamy wszystkie dzieci, dorosłych, każdego, który ma ochotę pograć, bo jesteśmy drużyną amatorską. Każdego przyjmujemy, nie mamy żadnych wymagań. Każdy może przyjść pograć. Mam nadzieję, że, że będzie na otwarciu lepiej niż jest teraz.
Dzień dobry Państwu, Tomasz Gajewski, Urząd Gminy w Stegnie, zastępca wójta. Sprawa boiska. Na początku roku mm, były małe problemy z realizacją inwestycji ze względu na to, iż w pierwszym y, kwartale bieżącego roku otrzymaliśmy informację, że dostaniemy dofinansowanie. Z całą radością ucieszyliśmy się, że będziemy realizować to szybko. Okazało się, że za dwa tygodnie dostaliśmy następną informację, że jesteśmy na liście rezerwowej. W związku z powyższym w zakresie realizacji tych inwestycji poszczególnych etapów będziemy wciągnięci na tą listę i w miarę możliwości będziemy mogli to zrealizować. Z uwagi na to, że termin realizacji opiewał programu do końca czerwca bieżącego roku, W związku z powyższym podjęliśmy w maju decyzję jeszcze przed otrzymaniem środków finansowych na podjęcie procedury przetargowej. Pozwoliło nam to na wyłonienie w drodze przetargu wykonawcy i z chwilą otrzymania środków, przy, przyznanych tych środków na realizację inwestycji podpisaliśmy umowę. Obyło się to też z pewnymi problemami. Okazało się, że w, w budżecie gminy na bieżący rok nie zostały zarezerwowane środki w takiej wysokości, jak przewidywał kosztorys. Musieliśmy szybko, pilnie zwołać nadzwyczajną sesję. Na sesji radni przychylili się do projektu, zmienili zabezpieczenie tej inwestycji finansowe. Przystąpiliśmy do realizacji. Efekty Państwo widzą na załączonych zdjęciach, na filmie, który mamy tutaj dzięki naszej telewizji Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery. Chcielibyśmy podziękować tutaj za wsparcie tej całej inwestycji i wyrozumiałość sąsiadów przy realizacji boiska, bo były bardzo duże utrudnienia w ruchu drogowym. Ciężki sprzęt musiał wywozić ziemię. Kilkanaście, kilkadziesiąt metrów sześciennych ziemi zostało wywiezione, a nawiezione warstwa prawie półmetrowej nawierzchni filtracyjnej, żwirowej i do tego torfowej, aby ta trawa mogła się należycie rozwijać. Chciałbym podziękować wszystkim mieszkańcom ulicy Sportowej właśnie za przychylne podejście do tematu. Chciałbym również podziękować prezesowi Klubu Morze, panu Krzysztofowi Juśko, za wsparcie tej inwestycji. Wiem, że nie spełnia to oczekiwań zawodników tutaj i naszej młodzieży, która trenuje. Mamy problemy natury technicznej z zapleczem socjalnym. W dwa tysiące dziesiątym roku, będąc jeszcze radnym gminy Stegna, przejęliśmy budynek po spalonym mieszkaniu na majątek gminy. Poprzedni wójt Eugeniusz Wyrzykowski dokonał szybkiego zabezpieczenia budynku poprzez położenie nowych krokwi dachowych i przykrycie tego papą, aby przez ten okres jakoś dotrwało do następnego okresu wiosennego. Jak Państwo widzicie, minęły cztery lata, nic się nie zmieniło. W najbliższym okresie będziemy próbowali ten temat naprawić, poprawić te wszystkie zaplecza socjalne, usunąć te wszystkie baraki, które się znajdują na terenie tego naszego boiska, poprawa wizerunku, abyśmy mogli tutaj szczycić się naszym boiskiem. Na chwilę obecną mamy chyba w naszej tutaj gminie jedyne boisko, z tego co mi wiadomo, tego, tej klasy. Wszystkich Państwa zapraszam na rozgrywki. Odbędą się one w, w przyszłym roku. O szczegółach technicznych będzie informował Klub Morze. Nie został uwzględniony element nawodnienia. Nie ma automatycznego zraszania. Będziemy musieli je uwzględnić dopiero w drugim etapie. Projekt przewidywał to, co przewidywał. Został wykonany remont tego boiska zgodnie z założeniami, które przyjął projektant. W związku z powyższym będziemy musieli na najbliższe lata przewidzieć tutaj dodatkowe środki na realizację tego nawodnienia. Okres sezonu letniego no nie sprzyja wzrostowi trawy, musi ona mieć szczególnie tutaj wilgotne środowisko, aby mogła rosnąć.
Przy rozgrzewkach już tutaj piłkarskich no będzie ona praktycznie niszczona i kwestia odrostu, nawożenia takich innych rzeczy będzie musiała być regulowana na bieżąco. Zaplecze socjalne, tak jak wspominałem, będzie wymagało tutaj szyb-, szybkiego i pilnego remontu, które będzie związane z dodatkowymi nakładami finansowymi. Mam nadzieję, że radni gminy Stegna przychylą się do tego tematu. Na chwilę obecną przystąpiliśmy z Centralnym Wodociągiem Żuławskim do zapewnienia dostawy wody, gdyż boisko nie posiada przyłącza odpowiedniego, aby można było nawadniać. Jest projektowana instalacja wodociągowa w ulicy Sportowej od ulicy Okólnej. Czekamy teraz na projektanta, który złoży wniosek pozwolenia na budowę. Mam nadzieję, że w miesiącach jesiennych tego roku wykonamy tą instalację wodociągową umożliwiającą doprowadzenie i nawodnienie tego naszego boiska. Dziękuję.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.